Cześć, z tej strony Magda Szczepańska ze Szkoły Języka Norweskiego Trolltunga. Dzisiejszy odcinek będzie bardzo miły, sympatyczny i romantyczny. Inspiracją do powstania tego odcinka jest analogiczny odcinek na kanale Dolarna kursy szwedzkiego, więc jeżeli macie ochotę, obejrzyjcie najpierw wersję norweską, a potem szwedzką i porównajcie, jak bardzo są do siebie podobne. Tymczasem ja chciałabym Wam dzisiaj przedstawić kilka słówek i wyrażeń, które będziecie mogli użyć po to, aby wyznać komuś miłość albo właśnie użyć w sytuacji podrywu bądź umawiania się z kimś na spotkanie. Okej, zacznijmy w takim razie od y, słówek i wyrażeń, które użyjecie, aby wyznać miłość. Jeg elsker deg. Kocham cię. Jeg er forelsket i deg. Jestem w tobie zakochany, zakochana. Jeg er glad i deg. I tutaj uważajcie, ponieważ to wyrażenie może oznaczać zarówno bardzo cię lubię, jak i kocham cię, ale to dla tych mniej odważnych. Jeżeli nie chcemy powiedzieć wprost jeg elsker deg, to już jest, to już ma taki wydźwięk typowo romantyczny, to możemy zamiast tego powiedzieć jeg er glad i deg. Tak często na przykład mówią e, dzieci do swoich rodziców, jeg er glad i deg na przykład. Jeg liker deg, lubię cię. Jeg savner deg, tęsknię za tobą. Du betyr så mye for meg. Znaczysz dla mnie tak dużo. Jeg ser deg som mer enn en venn. Jesteś dla mnie kimś więcej niż przyjacielem. Ord kan ikke beskrive min kjærlighet til deg. Słowa nie opiszą mojej miłości do ciebie. I kilka komplementów? Du ser fantastisk ut. Wyglądasz fantastycznie. Du er så søt. Jesteś taki słodki, słodka. Hva fin du er. Świetnie wyglądasz, jesteś super. Du har så vakre øyne. Masz takie piękne oczy. A teraz ten moment, kiedy chcemy umówić się z kimś na spotkanie. Er du ledig i helga? Masz plany na weekend? Czyli dosłownie jesteś wolny, wolna w ten weekend? En date, randka. En rose, róża. En bukett med røde roser. Bukiet czerwonych róż. Skal vi ses i morgen? Zobaczymy się jutro. Hvor skal vi møtes? Gdzie się spotkamy? Kan jeg få treffe deg igjen? Czy mogę się z tobą jeszcze spotkać? Jeg ringer deg. Zadzwonię do ciebie.
Jeg vil gjerne bli bedre kjent med deg. Chciałbym, chciałabym cię lepiej poznać. Kan jeg få telefonnummeret ditt? Mogę dostać twój numer telefonu? Skal vi gå sammen på kafé? Pójdziemy razem do kawiarni? No i kilka tekstów, które możecie użyć, aby kogoś poderwać. A poderwać to å sjekke opp. Å sjekke opp, podrywać. Hun sjekket opp en fyr i baren. Ona poderwała chłopaka w barze. Han pleier å sjekke opp jenter på badestranda. On zwykł podrywać dziewczyny na plaży. Prøver du å sjekke meg opp? Próbujesz mnie poderwać? Dater du noen? Spotykasz się z kimś? Har du kjæreste? Masz chłopaka, dziewczynę? Vil du danse? Chcesz zatańczyć? Vil du ha noe å drikke? Chcesz się czegoś napić? Kan jeg få gi deg en klem? Czy mógłbym cię przytulić? Får jeg kysse deg? Mogę cię pocałować? Kyss meg. Pocałuj mnie. Okej, mam nadzieję, że te teksty mogą Wam się przydać w różnych ciekawych sytuacjach i relacjach z innymi ludźmi. Jeżeli znacie jeszcze jakieś, które lubicie, których używacie, które są skuteczne, to oczywiście napiszcie koniecznie w komentarzu. Tymczasem bardzo Wam dziękuję i odsyłam teraz do szwedzkiej wersji. A my spotykamy się za tydzień. Cześć!